Dzień dobry, witam serdecznie. Cześć, BobryGSM z tej strony kanał Okiem Serwisanta, program, w którym sprzedajemy, skupujemy, doradzamy, odradzamy, jak i sprawdzamy. A dzisiaj będziemy doradzać, odradzać, sprawdzać, analizować i opisywać Samsunga S dwadzieścia pięć Ultraska. Tutaj jest Samsung, którego nabyłem już okolice chyba trzy cztery miesiące temu, tak jak robiliśmy sobie omówienie na stronie internetowej czytania ulotki, tak bo na koniec tej ulotki reklamowej sobie go po prostu zakupiłem. To jest Samsung, którego używałem cały czas i w zasadzie wygląda on praktycznie, można powiedzieć, jak nowy. Nic tutaj nie za bardzo nie ma, nie kleiłem na niego ani folii, ani szybki, żeby mieć jak najbardziej realnie takie odwzorowanie kolorów. Z racji tego, że jestem strasznym iPhone'iarzem, no to stwierdziłem, że jak nakleję tutaj szybę, no to wiadomo, że szyby psują tą saturację barwową, responsywność ekranu. Jeżeli chodzi o czytnik linii papilarnych, no to w ogóle w Samsungach na szybach one nie działają. Są co prawda te szyby hartowane takie z wycięciem, z takim kółkiem na środku, ale tam się zbiera syf, kurz, wygląda to jak gówno, a na końcu i tak jest problem, żeby tam w ogóle palucha wsadzić, w zależności oczywiście jakie grube kto paluszki posiada. W każdym razie mamy tutaj Samsunga, który jest telefonem bardzo dużym, bardzo ociężałym i muszę przyznać szczerze, że to był jeden z tych telefonów, które najgorzej mi się używało z całej mojej gamy. Z racji tego, że może po rozłożeniu on jest mniej więcej wielkości flipa czwórki, czyli tego składanego tej puderniczki od Samsunga, niemniej jednak nie zmienia to faktu, że ten telefon jest piekielnie dużym telefonem. Tutaj macie Magic Mouse'a od Apple'a i tutaj macie moją rączkę. To jest myszka uważana za jedną z mniejszych myszek. A tutaj macie S dwadzieścia pięć Ultra w porównaniu z moją, z moją ręką. No przecież to woła po prostu... Ja, moja, o, czekaj. O, teraz jest idealnie od rozpoczęcia mojej ręki. To ja nie wiem, czy mój środkowy palec nie jest po prostu idealnie na równi co do tego telefonu. O, to będzie też dobry, dobry przykład. O, no to właśnie o tyle, o tyle moja rączka jest większa od samego S dwadzieścia pięć Ultra. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, no to ja zabijam telefony. Jakby ja bardzo dużo pracuję na telefonie, bardzo dużo prac wykonuję na telefonie i no, ten telefon niczym szczególnym nie wyróżnił się na tle iPhone'a szesnaście Pro, iPhone'a szesnaście Pro Maxa. Dużo ludzi pisało w komentarzach, ja stwierdziłem, że tak jak zawsze neguję elektronikę, stwierdziłem, że otworzę ryj dopiero wtedy, kiedy jakby po jakimś czasie już się troszeczkę z nią zaznajomię, można powiedzieć. No i tutaj nie urzekło mnie dosłownie nic oprócz tego rysika. Z racji tego, że w eskach mamy rysiki i praca w Excelu tudzież arkuszach Google była pracą relatywnie wygodną, łamane na przyjemną. No bo w momencie, kiedy mamy dużo jakby tych okienek w Excelu, jeżeli ktoś nie wie, co to jest, to jest ta wielka taka siatka, gdzie się wpisuje cyferki i tam można robić tabelki i tak dalej, i tak dalej. I dotykanie Excela paluchem powodowało więcej problemów niż jakby pożytku. Na iPhone'ie bardzo ciężko się z tego korzysta. Na Samsungu S dwadzieścia pięć Ultra mamy rysik i bardzo ładnie możemy sobie zaznaczać jakby kafelki i tutaj możemy sobie Bardzo fajnie pracować. Drugim tematem to rysik się przydaje do rysunków. Już nie trzeba było wyciągać kartki, aby pokazać, jak chcę sobie zaprojektować biurko, tylko wyciągałem po prostu notatnik i sobie tam gryzdałem na telefonie. Czy to było potrzebne? Przez ostatnie dwa miesiące użyłem tego z trzy razy. Także czy wydanie tylu pieniędzy opłacało się na przenośną kartkę papieru? Nie. Jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, no to ja ten telefon ładuję dwa razy dziennie. Znaczy no na początku ładowałem go dwa razy dziennie. Dzisiaj już praktycznie co dwa dni, no bo go już w zasadzie w ogóle nie używam. Ten telefon idzie na oddanie do mojego znajomego, znaczy oddanie, no sprzedaję mu go po bardzo niskiej cenie, bo uważam, że ten telefon nie jest warty tyle, ile za niego zapłaciłem. Jest on co prawda używany, także to wiadomo, że nie mogę krzyczeć nie wiadomo ile. A może nawet powiem tysiąc siedemset złotych, tyle mój kolega za, za ten sprzęt zapłaci, bo według mnie ten telefon jest tyle warty. Nie jest on jakąś żadnym game changerem, żadną odskocznią, żadną przeskocznią. Te wszystkie takie hypy na internecie, na tych recenzjach, że S dwadzieścia pięć Ultra, zabójca flagowców i tak dalej. Powiem Wam szczerze, że ja bardziej nahypowany i bardziej cieszyłem się z obsługi Folda czwórki. To on też miał rysik, co prawda nie wbudowany w ramę, tylko osobno. I o wiele lepiej mi się używało Folda, niżeli używało mi się S dwadzieścia pięć Ultra. Jeżeli chodzi o jakość kamer, dla mnie ona jest żałosna. W porównaniu do iPhone'a szesnaście Pro to jest żałość. To jest jedyne, co mi się ciśnie na usta. W momencie, kiedy mamy słabą jakość jakby mm, światła na zewnątrz, iPhone gniecie tego Samsunga. Jeżeli mówimy o zdjęciach nocnych, iPhone gniecie Samsunga. Jeżeli mówimy o zdjęciach za dnia, jest gnieciony. Jedyne zdjęcia, gdzie faktycznie S dwadzieścia pięć Ultra wygrywa nad moim szesnaście Pro, którego używam, to są po pierwsze zdjęcia krajobrazów. Nie wiem, ile takich krajobrazów macie, no to ale są lepsze. Zdjęcia panoramy są na pewno lepsze i jeżeli mówimy o zoomie, no to zdjęcia na turbo zoomie są również lepsze niż w przypadku iPhone'a, no bo iPhone po prostu takiego zooma nie posiada. Ale czy ten zoom jest jakiś świetny? No nie. Wielkościowo telefon bardzo duży, bardzo nieporęczny. Ja go trzymałem, co prawda w kieszeni frontowej, ale to jest idealny telefon, żeby trzymać go w dupie, ale nie inside, tylko outside. Chodzi mi o kieszeń. Kieszeń z tyłu, tylko no boję się, że po prostu na niego usiądę i go złamię. Nie trzymałem go w etui, nie mam tutaj szkła hartowanego, nie mam tutaj folii. Jeżeli chodzi o samą powierzchnię wyświetlacza, wygląda ona, no co prawda teraz jest trochę ubrudzona od paluchów, ale wygląda ona naprawdę bardzo dobrze. Nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu, ale wygląda bardzo dobrze. Telefon ogólnie nie jest krzywy, rama nie jest porysowana. Jeżeli chodzi o tył, to również nic nie jest popękane, wszystko wygląda dobrze. Także jeżeli chodzi o jakość materiałów, to naprawdę tutaj Samsung odrobi lekcję i naprawdę to wygląda dobrze. Czas pracy na baterii mocno średni, kamery mocno średnie, kamerka do selfie niczym się nie różni od dwudziestki czwórki Ultra. Niby są lepsze postępy technologiczne, ale kurwa, ja nie poczułem żadnej różnicy. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, jest na pewno czytelniejszy od iPhone'a szesnaście Pro w pełnym słońcu, to trzeba sobie powiedzieć od razu, ale czy to jest jakaś taka różnica, że ja sobie nie wyobrażam używania iPhone'a? Nie, po prostu nie. Android jest takim systemem mega prostym, ja walnąć kamień w ziemię, mniej więcej coś takiego. I jest mnóstwo takich rzeczy, które mnie denerwuje. Denerwuje mnie przecinanie aplikacji, denerwuje mnie wyrzucanie z aplikacji, denerwuje mnie to, że na przykład jak w CapCucie, no bo tutaj Final Cut'a Nie, nie, nie mamy na urządzeniach mobilnych. Denerwuje mnie to, że w CapCucie robię, robię, robię i potrafi mi wysypać projekt. Jakby, <laughs> rozumiem, może nie każdy pracuje w takich rzeczach, ale mnóstwo było takich rzeczy. Wrzucam film na YouTube'a, wyrzuca mi błąd. Wrzucam post na Facebooka, wyrzuca mi błąd. Jakby Android to jest na tyle krzakowaty system, że tego się nie da używać do pracy. Ja zarabiam, prowadzę firmę, prowadzę kanał na YouTubie, który również zarabia. Dla mnie najważniejszy jest czas. Teraz co prawda ograniczamy troszeczkę, wrzucaliśmy dwa filmy dziennie, teraz wracamy do jednego filmu, jednego filmu dziennie, żeby te wszystkie inne rzeczy oczywiście podopieszczać. Praca na Androidzie, jeżeli ktoś zarabia z tego pieniądze i nie robi tego for fun raz w tygodniu, jest po prostu żałosną pracą. Jeżeli chodzi o współgranie z Windowsem, no to działa to tak po prostu średnio. Jedynym plusem tego telefonu jest naprawdę praca w Excelu, to, że fajnie się na tym, bardzo fajnie się na tym oglądało filmy. Znaczy, co prawda ja nie oglądam pełnoekranowych filmów jakichś na Netflixie i tak dalej, tylko oglądam po prostu na YouTubie jakieś tam poradniki, bądź też podcasty mówione biznesowe, na przykład Macieja Wieczorka, bardzo Wam polecam ten kanał. To takie rzeczy tam się bardzo fajnie ogląda. Jeżeli chodzi o gierki, ściągnąłem tutaj dosłownie jedną gierkę i to był bilard, no to na tym, no to faktycznie, bo ten wielki ekran jest mniej więcej jak stół bilardowy, to faktycznie było to spoko. Jeżeli chodzi o ścięte narożniki, dosyć w miarę pewnie się to trzyma, ale zobaczcie, jak ja go trzymam. Czajcie to? Moje palce tym ostatnim zgięciem łapią ten telefon. Dla osób, które mają małe ręce, to jest po prostu jakaś abominacja telefonu. To jest po prostu abominacja telefonu. To jest wielki, nieporęczny sprzęt. Jeżeli chodzi o same ramki, to wyglądają dobrze. Telefon się ogólnie nie grzeje, ani razu mi się nie wyłączył. Tak, no, jakby, no nie oszukujmy się, to jest jakby topowy, flagowy Samsung. Także no zdziwiłbym się, jeżeli coś takiego by miało miejsce. Niemniej jednak ja uważam, że tysiąc siedemset złotych, ja i tak z wielkim bólem sprzedaję go za tak duże pieniądze, bo <laughs> moim zdaniem to nie jest warte tych pieniędzy. Gdyby nie to, że kolega tutaj się bardzo napalił na ten model i, i już prosi, pozdrawiam Cię, Darku, o, o, o tego sprzęta, no to, to nie wiem, co bym z nim zrobił, bo naprawdę ostatni tydzień czasu to no, on leży i nic się z nim nie dzieje, bo to jest telefon, który jest nahypowany, telefon, który jest przereklamowany, telefon, który jest nareklamowany, a sensu tam nie ma w ogóle. I jeżeli kogoś nahypowałem na ten telefon i ktoś go kupił, tak jak ja, to przepraszam. I tyle. Czy warto w Samsunga? Moim zdaniem nie. iPhone jest zdecydowanie o wiele lepszy niż ten Samsung. Czy żałuję zakupu? Tak. To jest, z czystym sumieniem przyznaję się do błędu. To jest jeden z gorszych zakupów, jakie, jakie, jakich dokonałem. Po prostu jeden z gorszych zakupów, jakie dokonałem. Jestem mega niezadowolony z tego sprzętu. Nie mówię, że Samsung jest zły, bo z Flipa cztery korzysta mi się bardzo dobrze. To jest bardzo fajny telefon. Anteny również ma tak samo dobre jak Flip cztery. Tam, gdzie iPhone gubi zasięg, tam Samsung sobie świetnie się odnajduje. Ale to wszystkie Samsungi tak mają. Flip cztery, który już ma dwa i pół roku, jakby dalej działa tak samo świetnie jak ten, także tutaj różnic nie ma. Jeżeli chodzi o jeszcze jakość dźwięku stereo, jest to naprawdę bardzo fajne. Może nie tak jak w iPhone'ie, bo to jest zupełnie inne odczucie, jeżeli chodzi o dźwięk stereo w momencie, kiedy trzymamy telefon horyzontalnie, czyli poziomo, bo ten dźwięk jakby tak Jakby to powiedzieć, on jest taki bardziej pusty, jakby ten subwoofer był taki mniej wygłuszony. Jakoś lepiej chyba gra po prostu, tak wyraźnie słychać te dialogi i tak dalej, zdecydowanie na Samsungu niż na iPhone'ie. Jeżeli chodzi o jakość słuchawki przy zwykłych rozmowach, jest ona tak, jakbyśmy gadali przez puszkę i sznurek trochę. Natomiast jeżeli chodzi o mikrofony, to parę razy yy, prosiłem o to, żeby yy, odbiorcy zwracali na takie rzeczy uwagę. Mówili, że wieje wiatr. Także z tą redukcją szumów na mikrofonie jest, bo jest. Jeżeli ktoś chce kupić, bo kocha Samsunga, jak najbardziej tak. Jeżeli ktoś chce kupić, bo myśli, że to będzie tak, jak obiecują na internecie, jak najbardziej nie. Ja Wam mówię, że tak po prostu nie jest. Moje recenzje, mimo że są bolesne dla niektórych ludzi, mimo że mogą się wydawać dziwne bądź agresywne, to są po prostu szczere. Ja przyznaję się, zrąbałem. Jestem frajer, bo kupiłem tego Samsunga, bo uwierzyłem w to, co mówią ludzie na internecie, bo uwierzyłem w to, że ktoś, kto dostaje telefon na testy na tydzień, dwa i powie po dwóch tygodniach, że świetny telefon, to wie cokolwiek o telefonach. Nie, to są ludzie, którzy w dupie byli i gówno widzieli, a ja zmarnowałem kupę pieniędzy. Jest mi z tego powodu przykro, ale do błędów trzeba się po prostu przyznać. Mam nadzieję, Darku, że Ty będziesz szczęśliwym posiadaczem tego telefonu na tą chwilę. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Do następnego i pozdrawiam. Cześć!